Dzisiaj gramy w Ultimate Custom Night, więc poczekajcie chwilę. Dobrze, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ja tutaj sobie zobaczę. No, tylko że teraz muszę wejść jakoś na Ultimate Custom Night. Jeżeli mnie dobrze słychać, to dobrze. Dobrze, dzisiaj będziemy grać w Ultimate Custom Night. Miałem to już przejść i przeszedłem, bo wcześniej miałem tutaj dwa tysiące, ale tutaj mam teraz trzy tysiące dwieście, bo przez przypadek nagrałem, zobaczcie, ujęcia, nie ustawienia, ujęcia. Yy, tutaj mam wideo, tutaj, ale mnie w ogóle tutaj nie słychać, więc ten, nie? Więc się nie opłaca. Więc dzisiaj będziemy grać we FNAFa ten, we FNAFa Ultimate Custom Night. No i po prostu próbujemy pobić mój rekord, bo oczywiście przez przypadek, znaczy no naprawdę przez przypadek mi się mikrofon, w ogóle go nie było słychać, no to jakby no co miałem zrobić? Nawet o tym nie wiedziałem. Dobrze. Mm. Więc to by był nasz gang cały, oczywiście. I jeszcze sobie tutaj puścimy piosenkę, żeby było fajnie. I próbujemy nie pobić nasz rekord. Dobra, wszystko widziałem. No i gramy. Telefon mi przeszkadza. Ja nawet nie zaczęłam gry, a ten typ już do mnie przychodzi. To będzie bardzo trudne, powiem wam. Nie dlatego, że to jest trudne, tylko że już mi to, widzicie, ile to już mi zeżarło? A ja dopiero gram trzydzieści sekund. To już mam dziewięćdziesiąt jeden procent. I zobaczcie, wejdę i już mam osiemdziesiąt osiem zamiast dziewięćdziesięciu, nie? To naprawdę będzie trudne. Didi! Nie. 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 Nienawidzę cię. Zobaczmy, jaki challenge. Pewnie, że nie mogę niczego zrobić, nie? Albo nie wiem.
Dobra, już tam zginąłem, poczekaj. No bo to nie ma sensu, jak Didi mi przychodzi i wszystko mi psuje, nie? No szybciej, no. Dobra. Potrzebuję jakiegoś czegoś. Widzimy się zaraz w biurze. Odkryłem, że ta Didi mi dodała jakiegoś Oli F F Banta. Jeśli to nie Office. Dobra, ja muszę po prostu... Y, Office? Nie. Office nie potrzebuję nowego jakiegoś. Znaczy mogę, ale nie muszę. Wiem. Szele... Nie chcesz... Bru! Poczekajcie, zaraz to ustawię i zaraz do was wrócę. Dobrze, ustawiłem wszystko. A ten bonbon działa? Nie, nie działa. Ech, to będzie trudna noc. Tylko tyle chciałbym powiedzieć. Ech. Tutaj jakiś puppet jest, nawet nie znam tego. Go. Naprawdę, jakby nie, nie znam go. E, dobra, vent system zapomniałem był. Tam jeszcze W. Gdzie jest? Dobra. No bruch, ja... Jak ja mam to przejść? Żeby bonbon... Dobra. Jakby coś tam jest włączona playlista, więc jakby ten... No jak... No, to chyba jest I hope you die in the fire. N- nie wiem. No, bruch! A bym zginął, gdyby nie ta... Że ta maska się... Tak, to będzie... I hope you die in the fire. Mhm. Bla. Nie wiem, widzę, że dużo youtuberów odpala te ten, dźwięki. Nie wiem czemu. I że to mamy jakoś im pomóc, że nie wiem. Hmm.
Dobra, jest, jest trzecia. Jest bardzo dobrze. Zobaczę, czy mnie dobrze słychać. Tak. I to jak? Hmm, chyba to się uda. I to za pierwszym razem. Czyli te noizy albo jakby mi dają boosta, że jakoś nie wiem. Że po prostu jakby mniej mi się baterii marnuje, ale za to wszystko słyszę razy jakoś dwa. Nie wiem, ale wiem, że to na pewno pomaga. Jest czwarta, mówiłem. Hmm. A, zapomniałem. Nie? Dobra, to jak to mi się od razu uda, to mogę jeszcze zrobić jeszcze, ale to jeszcze jeden challenge, znaczy challenge. Mm. Po prostu jakieś postacie dołożymy, nie? Molten Freddy to w ogóle jakiś... To jest najłatwiejsza noc z nim, znaczy najłatwiejsza. No nie jest najłatwiejsza, po prostu łatwo się... Co to jest za piosenka? Nie znam. Follow me? Nie wiem. Nie wiem, że ten, ten puppet coś tam robi. Albo jeżeli wiecie, jak to się nazywa, to napiszę w komentarzach, nie? Bo tak nie za bardzo kapie się. No i szósta, dobra, za drugim razem. Bo najpierw była Didi. You did it! Jupi! Dobrze, co dalej? Jakie... Jezus, poczekajcie, ja wam to przetnę chyba, bo to jest jakieś intermission. I to jeszcze już widziałem, nie? To więc jakby ten... Ja to nam wam wytnę i ten. Ej, bo w tej, tutaj powinien być Freddy zamiast jakiegoś wilka.
Just know it.
Aha, okej.
I told him that someone ran over his dog In front of my house.
Okej.
There.
Dobra. Dobrze. Jest włączone, jest. I co to jest za playlista? Aha, no time. Dobra. Yy, jakiego tu animatronika by dołożyć? Foxy zbyt prosty. Scrap Trap. Może Springtrapa i Scrap Trapa, bo... <gasps> To jest to? Tak, Join for a Bite. Dobra. Znaczy, Springtrapa będzie łatwy. Aż chyba zbyt łatwy. Ju, jak już, to jeszcze mógłbyśmy spróbować dodać tą marionetkę. Dobra, słychać mnie bardzo dobrze. A nie wiem, czy wy słyszycie tę muzykę. Mm, już lepiej. Dobrze. To kogo by dodać? Jak już, to Chica, Szy, szy, Chikę i Puppeta. Bo oni są jakby razem, mają wspólny ten. To i Freddy'ego na pewno nie będę, bo to jest zbyt, zbyt wkurzające. Dobra, to Springtrap, marionetka, Foxy'ego też. Chociaż nie, nie wiem, jak Foxy'ego dawać. Znaczy, zabijać. Znaczy, <laughs> nie umiem powiedzieć tego. Lefty, noise, okej. A Afton? A to nie powinien być William Afton, a znaczy ten? Scraptrap? Okej. Okay. Scrap Baby, she will appear on opposite sides of... She move, use a controller shocker. Nie wiem, ale chcę tego zobaczyć. Chcę tylko to zobaczyć. Czyli jeżeli ona się ruszy, muszę użyć jakiegoś, nie wiem, jakiegoś control shocka. Yy, tylko pluszaka, żeby from the pizzeria counter, where she is the door right her, her attack office door can't stop. Okay. She will apply. Nie chcę. Na pewno takich animatroników nie dodam, bo to jest takie dziwne. Co to to było? Aha, to kartka. Już się przestraszyłem, że coś zgniatam. L-Ships. L-Shipa też mogę spróbować. I wtedy już mamy cztery koła. I jak mamy cztery koła... A nie, to pięć koło. Hmm. Foxy'ego nie umiem zrobić. No to jak już, to Chikę i Puppeta, nie? Freddy'ego też mógłbym dodać, ale to też trudne.
Aha, czyli... Okej, bo niego też mogę dodać, bo jak przeczytałem, on po prostu nic nie robi. Po prostu jak zobaczę na Pirate Cove, to on się pojawi i mi jumpscaruje i przez kilka sekund nie będę mógł robić screen. Znaczy, nie będę widzieć twojego tego, no to powiedzcie mi, czy to jest jakieś utrudnienie, przecież ja nawet tam nie patrzę, nie? Tylko że Puppet i Chica. Nie wiem, czy chcę Puppeta, ale Chica wiem, jak zrobić, ale też nie wiem. Mm. Buy him plus pizzeria, aha, okej. A Nightmare Fredbear, invisibility, come on, who see when left, close the door. Okej, okej, możemy dodać go. Follow me? Czy co to jest? Stay calm. Okej. A wy to w ogóle słyszycie? Tak. Okej, Jacket Oshika. Sign... Time close the door. Dobra. A Nightmare, he has invisibility to the cameras. A cameras. Nie wiem, co to jest w ogóle. And can you only be seen when you reach right doorway. Close the door and on his face to see him back into the darkness. Mm, chyba tylko go dodamy. Znaczy, tylko no. Nightmare Balloon Boy. When he's your of don't shine your light on him when he's still. Okej, czyli on trochę działa jak Balloon Boy normalny, tylko że on możemy świecić, ale po prostu nie możemy, bo wtedy nas zaatakuje. A jak jest Balloon Boy, to wtedy... Mm, nie rozumiem. Tego nie chcę. Dobra, poczekajcie chwilę sobie po ten... Powybieram i ten, bo nie do wam przyjdę. Do was przyjdę. Dobrze, no to... Nie ma, nie mam niczego naprawdę. Takiego czegoś, co bym mógł dodać. Chyba jedyne, co by dodałem, to... Nic nie dodałem. O, dobra, to gramy. Co to za muzyka? Nie znam jej. You can hide, aha. Okej. Dobra, kogo ja tam wybrałem? Marionetkę, dobra. Marionetka nie jest... Pod chyba S? Mogłem... Nie, pod S?
Bruch! Dobra, szybciej. Dobra, pod którym pamiętam, że dało się jakoś... <clears throat> Nie pamiętam. Ja chcę, żeby mi wyświetliło info. Chyba pod... Nie, pod C? Nie, na pewno nie. Nie. No ona jest... Jednak mnie wkurza to. O! Nightmare Freddy. Idź sobie! Ja nie słyszę! Ja w ogóle nie widzę jej. Psz, co tu się stało? O Jezus, ja nawet minuty nie przetrwałem. Mm, marionetkę wyłączam. I co tam jeszcze było? Balloon Boy? L-Ship. Pod którym zamykało się L-Shipa? Pod S? Nie. Mm, pod C? Może pod C? Zobaczmy. Czy pod C ja coś robię? Dobra. To może praktycznie skipuję. O, cześć Bonnie. T? A zapomniałam noisy. E, R, R, T, U, E, I, O, P, A. Pod A? Czy S? Miutkal. Ja się nienawidzę Balloon Boyu. Bro lewituje! Bro lewituje! Bro po prostu lewituje se. L, K, L, K, H, G, F? Nie.
Dobrze, zginąłem i C C. Nie wiem pod którym. Dobrze, już mnie ten jumpscarujcie. No! P O. A chcę zobaczyć jumpscare'a Molten Freddy'ego. Hmm?
Hello? Hello, hello?
Hmm.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Elo?
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Widzicie, co ja robię? Balloon Boy. O, co to jest?
Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Jakby ja się tam widzę, nie?
Uh, let's see. First, customary greeting from the company supposed to read.
Okej, czyli to źle. To mi to zabiera procenty, nie?
Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike.
Okej, czyli ja wiem, że jak ona się ruszy, to muszę ją zszokować. Jakkolwiek to się mówi, nie wiem. Dobra. Na pewno nagrywam, bo tak się czuję, jakbym nie nagrywał. O, a zobaczmy. Ja chcę zobaczyć jumpscare'a Fredbeara. No dawaj, dawaj, widzę się, elo. Ale ty placę, dosłownie. Widzę się, chodź. No chodź, Fredbear. Bruch, ja go... Fredbear nic nie robi, czy co? O, Scrap Baby! Scrap Baby, gdzie ona jest? Gdzie to Scrap Baby? Ja się boję jej. Ona mi się ruszyła gdzieś. Ja pamiętam, że musiałam gdzieś control shocket mu zro- jej zrobić.
Yarg, how may I be of service to ya?
dziesięć, jeden procent przyda się. Hm. No ile razy ty możesz mi się wyskakiwać? I czemu ty latasz? Poczekaj, pod którą miałem latarkę? Pod Z, dobra.
A, ej, co jest? Wygrałem. E, ba, ba, ba. <laughs> Ej, bo tak nie miało być, ja chciałem zginąć. Bruch? Okej, okej, nic nie mówię. Eee, Bruch, dobra. Jakiegoś jeszcze animatronika dodamy? Albo to w odcinku drugim. Ile to już w ogóle trwa? Nie? Dobra, wiem, że mi dałeś milion punktów. Dobra, świetnie. Jupi! No znowu. Poczekajcie chwilę, no to ten.
私はこ こで同 じ冷た い朝飯を食べ物を。
Nie chcę się, nie chcę się tego oglądać, to jest nudne. Bro ma na głowie owoce. Dobrze, cała minigierka już ten, o. Ale cała minigierka ogólnie rozegrana. Może w następnym odcinku zrobię jakiś... Na pewno? Na pewno nie zrobię pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To może za dwa lata. Nie no. Po prostu to jest trudne po prostu. Tylko tyle, nie? Bym powiedział. No i widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli zostawicie dziesięć lajków, nie? To może to zagram w Ultimate Custom Night. Yy, no, no, no tak, i zrobię trudniejsze challenge. Znaczy w ogóle zrobię jakieś challenge, na przykład Bear Attack jeden, nie? Nawet nie znam tego. No. To ja zrobię takie właśnie. Takie sobie... Jezus, nie umiem powiedzieć. No zrobię sobie takie challenge w następnym odcinku. Jeżeli na dziesięć lajków robię odcinek drugi, albo pięć, pięć. pięć lajków i robię odcinek drugi. To by było na tyle, no fajnie się grało w ogóle. W ogóle wszystko prawie za pierwszym razem zrobiłem. No więc to by było na tyle. No i nie wiem, co mogę powiedzieć, nie? No to tyle.